Cześć, 1 maja, godzina 11. Witam z Wrocławia. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć, dlaczego nie Python. Dlaczego nie zawsze najlepszym rozwiązaniem do pracy, którą chcemy wykonać, a pracy programistycznej, którą chcemy wykonać, wcale Python nie będzie najlepszy. Pierwszym argumentem przeciwko Pythonowi będzie to, że domyślnie jest on bardzo wolny. Wszystkie obliczenia, które chcemy wykonywać, wszystkie przetwarzanie grafik, audio, czy same po prostu przeliczanie macierzy, wszystko to domyślnie w Pythonie jest o wiele wolniejsze niż w innych językach programowania. Czyli po prostu Python jest wolniejszy niż na przykład C, C++ i Fortran. Jest to domyślne zachowanie Pythona. Natomiast możemy coś z tym zrobić, jeżeli jesteśmy bardzo uparci. Możemy powalczyć z bibliotekami zewnętrznymi. Możemy próbować robić wstawki w Cythonie. Możemy próbować używać Daska do działań, do obliczeń równoległych. Czy możemy używać na przykład NumPy'a do obliczeń macierzowych. Wtedy jako tako zaczyna to mieć ręce i nogi. Natomiast też trzeba wiedzieć, gdzie użyć tych dodatkowych bibliotek, bo domyślnie niestety właśnie Python wszystko robi po swojemu, czyli bardzo wolno i bardzo nieefektywnie. Więc o ile się na tym nie znamy za dobrze, to możemy bardzo szybko trafić w ten moment, w którym nasz skrypt działa o wiele, wiele, wiele wolniej niż byśmy oczekiwali i o wiele, wiele wolniej niż to, co możemy dostać od razu, programując chociażby w samym C. Wraz z powolnością dostajemy też problem w postaci słabego zarządzania pamięcią. W Pythonie bardzo fajnie się tworzy nowe obiekty, nowe struktury danych, fajnie się tam te dane wrzuca. Natomiast Python dość słabo sobie radzi z zarządzaniem tą całą pamięcią. Więc o ile nie brakuje nam RAMu, to będzie wszystko fajnie śmigać. Natomiast może tak się zdarzyć, że bardzo szybko zacznie nam brakować pamięci i Python nic szczególnego z tym nie zrobi, po prostu pozwoli nam całkowicie zaorać komputer, czy tam maszynę wirtualną. No i przestanie działać nasz skrypt, przestanie działać tak, jak miało działać. Nie dostaniemy żadnego konkretnego komunikatu, co poszło nie tak, która struktura danych jest za duża, gdzie brakuje nam tej pamięci. A po prostu wszystko przestanie działać i radź sobie sam. No i znów, oczywiście, jeżeli wiemy, jak zdebugować nasz skrypt, to będziemy mogli znaleźć te miejsca, gdzie faktycznie przesadzamy z zużyciem pamięci. No i ręcznie tą pamięć odzyskać, skasować te struktury, które już nie są potrzebne.
i ogarnąć temat ręcznie. No tylko że znów musimy wiedzieć, gdzie tego szukać, musimy wiedzieć, jak to zrobić. Na starcie Python pozwoli nam bardzo efektywnie strzelić sobie w stopę, jeżeli będziemy zbyt dużo chcieli zrobić naraz. <laughs> Ugryźć zbyt duże jabłko jednym kęsem. Dwa poprzednie argumenty wynikają niejako z tego, że Python jest językiem dynamicznie typowanym. To oznacza mniej więcej tyle, że gdy tworzymy jakieś nowe zmienne, jakieś nowe klasy, to mamy dość dużą swobodę w doborze tego, co tam może się znajdować. I Python pozwoli nam podmieniać dynamicznie zawartość tych obiektów. Czyli na przykład utworzymy sobie zmienną numer rejestracyjny i oczekujemy, że będzie tam jakiś string, jakiś numer rejestracyjny, który składa się z liter i z cyfr. W trakcie wykonywania skryptu możemy tam wsadzić jakiś inny obiekt, typu, nie wiem, jeż na przykład. Będziemy tam obiekt jeż. No i Python stwierdzi, no spoko, no, miał to być string, teraz jest tam jeż. Mi to nie przeszkadza, rób sobie z tym, co chcesz. No i dopóki nasz skrypt nie dotrze do tego miejsca i nie będzie chciał na przykład przeczytać tego jeża i sprawdzić w bazie danych, czy numer ten na przykład nie jest jakimś numerem poszukiwanym, to będzie spoko. No ale gdy dotrzemy do momentu właśnie, w którym będziemy chcieli sprawdzić ten numer, no to wtedy Python powie nam, ała, tu jest jeż, miał tu być jakiś string, to nie tak miało być. No i tutaj zaczynają się pewne schody właśnie, bo wiele języków programowania wymusza jednak stałość typów. Jeżeli mamy gdzieś na początku skryptu, na początku programu jakąś zmienną, która jest liczbą całkowitą, no to do końca będzie ona musiała być liczbą całkowitą. W Pythonie to wszystko się zmienia. Dlatego też między innymi Python jest dość wolny, bo za każdym razem nie wie tak naprawdę, co przetwarza. Gdyby wiedział, że ma tylko przetwarzać macierze na przykład, no to mógłby z tego skorzystać i faktycznie szybciej podejść do tematu. Jakoś tak bardziej macierzowo, a tutaj podchodzi po prostu ogólnie. Tak samo z pamięcią. Jeżeli jakaś zmienna miałaby być na przykład właśnie liczbą całkowitą do jakiejś tam wartości, no to wtedy Python też sobie mniej więcej to jakoś ogarnie. Tutaj niestety może tam być wszystko, więc nigdy tak naprawdę nie wiemy, co będzie zajmowało ile miejsca w pamięci. No i to dynamiczne typowanie możemy oczywiście jakoś się przed tym obronić. Możemy użyć programów, które sprawdzają nam cały kod i sprawdzają nam, czy typ się jakoś nie zmienia na nieoczekiwany.
I w naszych skryptach możemy po prostu podefiniować sobie te typy, które nas interesują. Czyli możemy napisać, że numer rejestracyjny chcielibyśmy, żeby przez całe wykonywanie programu był stringiem. Wtedy możemy użyć takiego programu i on sprawdzi ten kod, spróbuje jakoś wykonać. Sprawdzi, czy faktycznie nie mamy tam jakichś dziwnych podmian, że nagle string staje się jeżem. Ale znów, jest to pewna proteza i też trzeba o tym wiedzieć. Jeżeli zaczynamy z Pythonem, możemy zupełnie to zignorować. No i napytać sobie biedy właśnie takimi przypadkowymi podmianami typów. Czwarty argument to będzie kategoria kosmetyka. Pisanie skryptów w Pythonie wymusza na nas pewien styl programowania. W wielu językach programowania, jeżeli definiujemy jakieś ciała funkcji, jakieś ciała pętli, używamy do tego różnego rodzaju nawiasów i tak naprawdę interpretera nie interesuje, czy tam są jakieś wcięcia, czy ich nie ma. Generalnie ludzie przyjmują, że używają wcięć, żeby zaznaczyć jakiś kawałek kodu. W Pythonie, gdy definiujemy na przykład takie bloki kodu, nie używamy nawiasów, tylko właśnie wcięć. I teraz wygląda to mniej więcej tak, że piszemy jakiś kawałek kodu. Gdy chcemy coś wykonać w pętli, to używamy jednego tabulatora bądź czterech spacji. I to, co się dzieje w pętli, zaczynamy właśnie pisać tym tabulatorem bądź tymi spacjami. Wymusza to na programiście pewną uwagę jakby. No i nasz kod generalnie staje się o wiele czytelniejszy, bo widzimy na podstawie wcięć, który kawałek kodu wykonuje się w którym miejscu i który jest jakby zależny od innego. No natomiast niechlujnych programistów trochę to denerwuje, bo często mieli swoje jakieś własne dziwne techniki zaznaczania kawałków kodu, albo w ogóle tego nie robili, po prostu koncentrowali się na nawiasach, a co tam w środku, czy tam były jakieś spacje, czy ich nie było, czy były jakieś tabulatory, czy ich nie było, to ich nigdy nie obchodziło. No i <laughs> niektórzy zaczynają programować w Pythonie, a programowali wcześniej w jakimś języku, gdzie mieli jakiś swój dziwny własny styl, mogą czuć się sfrustrowani, bo nie przychodzi im łatwo to, że <laughs> spacjami czy tabulatorami sterujemy tym, co ma się zadziać w pętli, a co się w tej pętli ma nie zadziać. Taki detal, ale dla niektórych jest to <laughs> dość poważny hamulec, przynajmniej na początku. Ostatni argument, który przygotowałem dzisiaj przeciwko Pythonowi, to jest jego zastosowanie. Pythona możemy używać w wielu różnych zastosowaniach, ale wiążą się one raczej z komputerami stacjonarnymi bądź serwerami. Natomiast gdy chcemy wkroczyć w świat urządzeń mobilnych, to już zaczynają się poważne schody.
Często jest tak, że ktoś ma jakiś fajny pomysł, chciałby go szybko zaimplementować i szybko opublikować, czy to na urządzeniach typu Android, czy to na urządzeniach typu iOS, czy to w postaci jakichś takich ogólnych aplikacji webowych, które można używać i stacjonarnie, i mobilnie. No i tutaj Python niestety pokazuje swoją dużą wadę, no gdyż raczej ciężko jest go używać w takich środowiskach. Mam jakieś takie frameworki typu Kivy, które pozwalają kod Pythonowy jakoś kompilować do takich kontenerów, powiedzmy, i te kontenery gdzieś tam wysyłać dalej jako aplikacje androidowe bądź iOS. Natomiast są to znowu protezy, których nikt oficjalnie nie wspiera, na które nikt nie daje gwarancji, ani też nikt oficjalnie jakoś zbyt intensywnie nie rozwija. Są jakieś takie projekty mniej lub bardziej profesjonalne, ale jednak nie wspierane ani oficjalnie przez Google, ani przez Apple. Więc jeżeli masz pomysł na przykład na aplikację randkową dla kwiatów albo jakąś grę, gdzie po połączeniu dwóch kwadracików pojawia się trzeci zielony kwadracik i opcjonalnie można wykupić konto premium, że się pojawia czwarty fioletowy kwadracik, no to przetestowanie tego pomysłu przy pomocy Androida jest możliwe, no ale tylko raczej w środowiskach właśnie stacjonarnych, czyli skrypt uruchamiany na komputerze, ewentualnie jakaś aplikacja webowa. Natomiast jeżeli chciałbyś to w ciągu weekendu zrobić prototyp i wysłać na milion urządzeń z Androidem bądź milion iOS-ów, no to nie tędy droga. Tutaj Python niestety jest dość rozczarowujący pod tym względem. Czy to się zmieni? Prawdopodobnie nie w najbliższym czasie, bo jednak środowisko programistów Pythona i środowisko, które rozwija Pythona, raczej nie celuje w urządzenia mobilne, więc te wszystkie projekty, które pomagają w czymś takim, są raczej drugorzędne czy nawet trzeciorzędne. No więc tutaj niestety, jeżeli ktoś myśli o <laughs> tworzeniu aplikacji mobilnych stricte, to Python raczej nie będzie miał żadnego zastosowania konkretnego. No i to na dzisiaj byłoby tyle. Mam nadzieję, że drogi widzu, że nie zniechęciłem Cię zbytnio do Pythona, bo w przyszłości planuję opowiedzieć, dlaczego warto zainteresować się Pythonem i dlaczego warto go używać. A na dzisiaj to już koniec. Życzę Ci udanej majówki i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!